Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii trzeciej z gry Farming Simulator 25. No i w dzisiejszym odcinku chciałem zająć się zbiorami kukurydzy na ziarno. Jak już widzicie, tutaj przygotowałem sobie kombajn, do którego jest podczepiona żniwiarka do kukurydzy. No i tu mamy pole, które jest gotowe do zbioru, więc tutaj sobie włączymy kombajn, odpalimy sobie GPS-a, no i rozpoczynamy żniwa. A i też poza odcinkiem zakupiłem sobie pole 42 oraz 43, no i je tutaj połączyłem w takie jedno pole. Ale okej, teraz robimy tutaj żniwa. Odpalamy sobie GPS-a. No i ciekawe, ile tej kukurydzy uda się zebrać. Tu już przygotowałem sobie też ciągnik z zestawem przyczep. No, na tym nowym polu może zasiejemy sobie owies na wiosnę, może nawet <laughs> zrobimy coś takiego, że kupimy nowy ciągnik, bo planuję kupić Fendta 900 Vario. Więc może kupimy sobie ten nowy ciągnik, no i na przykład zasiejemy sobie tam owies. No bo jeśli chodzi o kolejny odcinek, no to zrobimy sobie belowanie trawy na kiszonkę, bo na polu <clears throat> tutaj 46 oraz 47 <clears throat> jest zasiana trawa, tutaj wcześniej był groszek, natomiast <clears throat> poza odcinkiem pracownik zasiał trawę. No i wezmę sobie tam skoszę najpierw tą trawę na pokos, a później <clears throat> wypożyczę prasę belującą marki Fendt i zrobimy takie belowanie trawy na kiszonkę. Więc taki jest plan na kolejny odcinek. No a później pewnie przeskoczymy do wiosny, no i kupimy sobie chyba tego Fendta 900 Vario. No i zrobimy siew owsa. No a dalej no to zobaczymy, co będziemy robić. No bo na tym polu tutaj, gdzie jest kukurydza, no to chyba sobie zasieję soję. No a tutaj na tym polu będzie owies, plus może tu będzie może jeszcze zasiać takie pole owsa, natomiast tutaj będzie groszek. A tutaj po tej trawie jeszcze na wiosnę zrobię sobie raz sianokosy, no i tu zasiejemy kukurydzę na kiszonkę. Bo teraz trochę będziemy mieli tej sianokiszonki, ale będzie można zasiać też kukurydzę, żeby zrobić jakąś akcję z kiszonką w silosie, żeby też tam w tym silosie było trochę zapasów kiszonki. No bo tutaj stwierdziłem, że zrobimy sobie zbiory kukurydzy na ziarno. Też bardzo fajnie to wygląda, mam tą żniwiarkę, więc warto z tego skorzystać. No też pewnie całości nie skoszę na odcinku, więc poza odcinkiem sobie dokończę tutaj te zbiory. No i skoszę tą trawę, wezmę sobie kosiarki Samasza, bo one mają funkcję koszenia trawy na pokos, no i już będą gotowe pokosy do zbelowania. Może jak będzie tej kiszonki dużo, to ewentualnie nadwyżkę sobie sprzedam, ale to jeszcze zobaczę. No bo fajnie mieć też większy zapas. Tym bardziej, że teraz ta kiszonka w silosie mi się kończy, ale mam jeszcze trochę kostek, bo też tu przed kukurydzą zbierałem trawę na kiszonkę, no i jedną przyczepę, czyli tam 14 kostek sobie zostawiłem na gospodarstwie, natomiast resztę sprzedałem tej kiszonki z trawy. No tam jak będziemy belować, to chyba wszystkie te bele sobie zostawię, chyba że będzie ich bardzo dużo, to może trochę sprzedam.
No tak patrzę, że w sumie nawet z tych linii nie potrzebujemy od GPS-a, więc można to wyłączyć. No, tu obok są słoneczniki też na polu. No zobaczymy, może też za jakiś czas zasiejemy słoneczniki, chociaż w przyszłym sezonie nie planuję raczej, bo tutaj na tym polu chcę zasiać soję. Tam będzie owies. Chociaż zobaczymy, chyba żebym jeszcze dokupił jakieś pole. No to zobaczymy, no bo tutaj będzie ta kukurydza na kiszonkę, tutaj ten owies na tych dwóch polach. No bo na jednym polu mi się nie opłaca siać, bo to jest trochę małe pole. Więc tu zasiejemy owies na dwóch polach, tu jest rzepak, tu będzie ten groszek. Więc może później ewentualnie w jakimś kolejnym sezonie posiejemy słoneczniki. No też bardzo ładnie ta animacja wygląda, chociaż pamiętam, że jakiś czas temu ta animacja była trochę popsuta, ale to w którejś aktualizacji naprawili. No i teraz to bardzo ładnie wygląda, jak ta kukurydza tutaj jest koszona. Też widzę, że tego bardzo dużo będzie, bo już mamy prawie 80% w zbiorniku. No też jak widzicie, ta kukurydza bardzo fajnie wygląda w tym zbiorniku. Zaraz trzeba będzie tutaj podjechać ciągnikiem z przyczepą, żeby to rozładować. No a kukurydza będzie akurat do sprzedaży chyba w czerwcu, z tego co sprawdzałem. Natomiast jęczmień oraz sorgo sprzedam sobie w zimie. No i mam nadzieję, że wystarczy mi pieniędzy na zakup tego ciągnika, ale w sumie powinno wystarczyć, bo jeszcze to mleko kozie się sprzedaje na bieżąco, jeszcze mleko od krów będzie do sprzedaży. Więc powinno tego wystarczyć. Ok, to już sobie rurę wystawię. No akurat postawiłem ciągnik z tamtej strony, ale będę musiał zawrócić i będę musiał tutaj podjechać. No więc podejrzewam, że może być nawet więcej tej kukurydzy niż ten pełen zestaw przyczep. Pewnie nawet będzie jeden pełny, no i resztę no to będę musiał jeszcze opróżnić te przyczepy i dosypać jeszcze trochę. Okej, czy się tutaj zmieszczę? Może trochę przejadę po tych słonecznikach i po kukurydzy, nawet po kukurydzy nie przejechałem. Więc sobie tu zawrócimy. Ale pewnie pełen zestaw tych przyczep będzie i jeszcze trochę dodatkowo. No a tutaj ta trawa czeka na skoszenie. Więc jeszcze tutaj te sianokosy będą. A na wiosnę sobie jeszcze zbiorę tą trawę na siano. No i później tam pewnie wjadę talerzówką i zasieję kukurydzę na kiszonkę.
Okej, niech się tutaj to sypie, my wsiadamy już do kombajnu. Na szczęście dość szybko się rozładowuje ten kombajn. W przyszłości, jak już będziemy mieli więcej pól, no to trzeba będzie pomyśleć nad większym kombajnem. No i tu już nie wiem, czy nie kupię jakiegoś potężnego kombajnu, na przykład tego New Hollanda dużego. O właśnie tego CR11. Bo chciałbym też mieć tego Claasa Lexiona, ale jego może kupię później, bo on był w poprzednim farmingu, natomiast ten New Holland jest nowy, więc może kupię sobie najpierw tego New Hollanda, a później dokupię tego Claasa Lexiona, żeby mieć taki zestaw dwóch dużych kombajnów. No to będę potrzebował bardzo dużo pieniędzy. No też w sumie trochę dostanę pieniędzy ze sprzedaży tego Claasa oraz tej pokosówki, bo wtedy tą pokosówkę raczej sprzedam. No i na tym powinienem trochę zarobić. A ten kombajn kupię w przyszłości, jak już będę miał więcej pól. Może wcześniej jeszcze skupimy się na przykład na jakichś innych uprawach, może na przykład pójdziemy w uprawę ziemniaków albo buraków cukrowych. W sumie buraki cukrowe byłyby fajne, bo są one bardzo opłacalne, akurat tu po lewej stronie ktoś ma buraki cukrowe. Więc może najpierw kupimy sobie kombajn do buraków cukrowych, no i tu może wezmę tego Holmera z modów, tego większego. O właśnie tego, bo on ma tutaj 5-metrową przystawkę, więc będzie można bardzo szybko zbierać te buraki, no i jest też tańszy od tego Holmera, który jest w podstawce gry. No i tego kombajnu Ropa też jest tańszy. Więc można byłoby go tutaj kupić, no i też te buraki pozwoliłyby mi zarobić dość sporo pieniędzy. Później by można było na przykład zainwestować w uprawę ziemniaków plus fabryki, chociaż może nawet bym początkowo wypożyczał ten kombajn do ziemniaków, bo niestety też jest bardzo drogi. No kosztuje on prawie 600 tysięcy. Mamy jeszcze ten z modów The Wolf, ale on jest też w wersji do warzyw, więc tutaj bym sobie może kupił ten Grimme. A to ewentualnie na początku mógłbym sobie na przykład wypożyczyć taki kombajn. A wcześniej bym po prostu kupił sobie tą przetwórnię ziemniaków plus jeszcze olejarnię musiałbym postawić, więc olejarnię bym chyba tutaj postawił, to bym musiał kupić ten fragment terenu tutaj. No i to bym mógł postawić sobie olejarnię. Plus później kupiłbym jeszcze tą przetwórnię ziemniaków, która jest tutaj. A ciekawe ile to kosztuje. Odwiedźmy sobie to. Ma ponad 300 tysięcy, więc jest to bardzo duży wydatek. No zobaczymy, jak już będę miał większe zarobki z mojego gospodarstwa, to będzie można zainwestować w tą przetwórnię ziemniaków plus olejarnię. No a kombajn do ziemniaków na pierwsze zbiory na przykład będzie można wypożyczyć. Bo wtedy można byłoby posadzić trochę więcej tych ziemniaków. No i może w miarę szybko bym zarobił na tym przetwórstwie, żeby kupić kombajn na własność. Bo też fajnie byłoby skorzystać z tego, że ta fabryka jest już postawiona na mapie.
No to za jakiś czas, chociaż zobaczymy, bo z tego co słyszałem, to właśnie to przetwórstwo ziemniaków jest bardzo opłacalne, więc zobaczymy, może jak teraz kupimy ciągnik, to zaczniemy zbierać pieniądze na tą olejarnię plus tą przetwórnię ziemniaków. No jak sobie to zainwestuję, no to wypożyczę, nawet sadzarkę mogę wypożyczyć. Posadzę sobie te ziemniaki, później wypożyczę kombajn. No jak te ziemniaki się przetworzą, no to może zarobię na to, żeby sobie kupić na własność taki kombajn. No a tutaj jest dość fajny teren, więc w przyszłości można byłoby na przykład postawić jeszcze jakiś młyn na przykład. No bo tutaj młyn na mapie mamy właśnie tutaj po prawej stronie, tylko jest to punkt skupu, którego nie można zakupić, żeby wykorzystać go do przetwórstwa. Więc tutaj mógłbym sobie obok postawić jakiś swój własny młyn. No albo może znajdę jakiś inny, na przykład trochę mniejszy teren, bo w sumie to jest dość dużo terenu. Więc może znajdę jakiś mniejszy, albo na przykład tutaj, chociaż tu jest chyba górka w tym miejscu, bo tutaj kupimy pole 44, to już jest ten teren. Tylko tu jest chyba trochę górzysty teren, ale może gdzie indziej znajdę jakieś miejsce, żeby sobie postawić tą olejarnię oraz młyn. Plus jeszcze można byłoby na przykład mleczarnię postawić, żeby przetwarzać mleko od kóz oraz od krów. Więc będzie może poszukać jakiś taki fajny, w miarę równy teren pod fabryki. Może gdzieś obok jakiegoś pola będzie. Tu jest też duży teren, ale tu nie wiem, czy nie zrobię sobie pola, jak będę kupował te dwa. To nie wiem, czy tutaj jakiegoś pola sobie nie stworzę, bo tu jest naprawdę fajny, duży teren pod jakieś pole. W sumie może tu na przykład jakby był fajny teren, by można było zrobić miejsce pod fabryki. No jeszcze zobaczymy. Tu będę się nad tym zastanawiał w przyszłości. No bo te ziemniaki byłyby fajną opcją, żeby je przetwarzać. Tym bardziej, że mamy tą fabrykę już na mapie gotową. Więc jedynie co, no to trzeba tą olejarnię kupić, a właściwie to postawić, bo niestety nie ma jej na mapie. Chociaż jestem ciekaw, czy ja kupię tą olejarnię, czy nie dostanę tego terenu obok tutaj. Chociaż tu nie widzę, żeby była możliwość zakupu tego terenu, ale to ciekawe. Pamiętam, że w poprzednim farmingu jak kupiłem tą przetwórnię ziemniaków, to tam dostałem jeszcze teren i obok właśnie tej przetwórni ziemniaków postawiłem olejarnię. A jak nie, to sobie poszukam jakiś inny teren. No widzę, że znowu będzie pełny zbiornik. To sobie tutaj jeszcze kawałek przejedziemy i zaraz przesiądziemy się do ciągnika. Ok, to sobie akurat tu objedziemy. Trochę to pole naokoło. No i wysypiemy tą kukurydzę do przyczepy. Więc nad tymi fabrykami jeszcze pomyślę.
No a też te ziemniaki byłyby fajne pod tym względem, że akurat tych ziemniaków nie mam w żadnej innej serii na razie, więc moglibyśmy tutaj się skupić na tych ziemniakach. No a później pewnie też pojawiłyby się buraki cukrowe, może na przykład fasolka albo szpinak. To jeszcze zobaczymy, może pojawi się na przykład kombajn na wyprzedaży, może ten kombajn do ziemniaków trafiłby się na wyprzedaży, albo na przykład kombajn do fasolki lub do szpinaku. A zobaczmy, co jest na wyprzedaży. Jest przyczepa samozbierająca. To jest chyba taki chwytak do bawełny. No i mamy dwa sprzęty leśne. A może też nad leśnictwem można byłoby tutaj pomyśleć w tej serii. Może na przykład kupiłbym jakiś las plus jeszcze postawiłbym tartak ten średni, no bo na mapie mamy ten duży tartak, ale taki duży nie jest mi potrzebny. Więc można byłoby na przykład kupić jakiś las i obok tego postawić ten średni tartak za 150 tysięcy. No albo też mógłbym posadzić sobie jakiś las, tylko to trzeba poczekać trochę czasu, aż te drzewa urosną. Ale mamy na tej mapie trochę lasów, więc no zobaczymy. Na pewno sporo opcji jest to, jeśli chodzi o rozwój gospodarstwa. Teraz fajnie, że te krowy się pojawiły, więc na przykład w przyszłym sezonie będziemy mogli zrobić jakąś akcję z rozrzucaniem obornika albo gnojówki. A może zrobimy jakieś fajne ujęcie do miniaturki za chwilę. Albo może poza odcinkiem sobie zrobię. A zobaczymy, może po nagrywaniu sobie zrobię jakieś fajne ujęcie tutaj. No ale trochę tego pola jeszcze zostało do skoszenia. Więc to dobrze będzie bardzo dużo kukurydzy, ale faktycznie w przyszłości trzeba będzie pomyśleć nad jakimś większym kombajnem. Tak teraz na tych większych polach korzystam z pokosówki, za pomocą której koszę zboże w pokos, a później zbieram to zboże z pokosu za pomocą tego Claasa. No i wtedy też żniwa idą znacznie szybciej. No i też mam więcej zbiorów dzięki temu. Może jakieś takie ujęcie sobie zrobimy do miniaturki, zobaczmy, może coś takiego. O tak, żeby ten kombajn był fajnie widoczny. No ale okej, myślę, że w tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli ten film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, a ja dziękuję wam za oglądanie i cześć.